W bezlitosnej rozległości zachodu, gdzie słońce biło bez litości w wyschniętą ziemię, a wiatr niósł szepty nadziei i rozpaczy, żyła Elara. Nie była stworzona do surowości tamtego życia. Jej smukłe palce i blada skóra, chroniona przed słońcem przez spłowiały słomkowy kapelusz, zdradzały bardziej delikatne wychowanie, przeszłość, która zdawała się istnieć w innym świecie. Ale los, okrutny i arbitralny, rzucił ją na tę pustkę trudności, gdzie każdy dzień był walką o przetrwanie, a każdy uśmiech luksusem, na który niewielu mogło sobie pozwolić. Elara dźwigała brzemię ojca, który, choć kochał ją na swój pokrętny sposób, był człowiekiem złamanym, pogrążonym w długach i dręczonym przez widma przeszłych porażek. Thomas, jej ojciec, próbował wszystkiego, by utrzymać na powierzchni małą rodzinną farmę, ale bezlitosna susza i pech sprzysięgły się przeciwko niemu, pozostawiając go na skraju ruiny. Mała chatka, w której mieszkali, niegdyś dom pełen marzeń, teraz była pomnikiem beznadziei. Deski skrzypiały pod ciężarem wiatru, a cisza, która niegdyś była spokojem, teraz była rozbrzmiewającym głosem samotności. Elara starała się utrzymać porządek, pielęgnując mały ogródek, który ledwie dawał plon wystarczający na ich utrzymanie, sprzedając jaja i kilka warzyw w najbliższym miasteczku, Blackwood Creek, za skupienie budynków służącej jako punkt spotkań zmęczonych kowbojów, pełnych nadziei poszukiwaczy i obcych sekretami. Marzyła o innej przyszłości, o miejscu, gdzie piękno i łagodność mogłyby rozkwitać, ale rzeczywistość ciągnęła ją z powrotem do szorstkiej ziemi, do spracowanych dłoni i niepewnej przyszłości. Pewnego dnia wiadomość przyszła jak strzał w serce Elary. Thomas, jej ojciec, nagromadził długi tak wielkie, tak przytłaczające, że nie było już ucieczki. Wierzyciele stanęli u drzwi, mężczyźni o twardych obliczach, z oczami wygłodniałymi zapłaty. Nie obchodziła ich godność człowieka, tylko to, co mogli z niego wycisnąć. Thomas, osaczony, z oczami czerwonymi od nieprzespanych nocy i rozdartą duszą, podjął decyzję, która na zawsze zmieniła życie Elary. Decyzję, która w jego oczach była jedynym wyjściem, by ochronić to niewiele, co pozostało z jego honoru i, paradoksalnie, by zapewnić przetrwanie córce. Sprzedaj ją. Słowo sprzedać odbiło się echem w umyśle Elary jak krzyk bólu. To nie było jak sprzedaż nieruchomości czy zwierzęcia. To było sprzedanie samej siebie, swojej wolności, swojej przyszłości. Poczuła, jak ziemia usuwa się jej spod stóp, powietrze żędnie w płucach.
Jak ojciec mógł zrobić to własnej córce? Gniew i niedowierzanie zmieszały się ze smutkiem i strachem. Thomas, ze ściśniętym gardłem i odwracając od niej wzrok, próbował tłumaczyć, próbował usprawiedliwiać, ale jego słowa były jedynie pustymi szeptami w obliczu ogromu jego czynu. Obiecał Elarę mężczyźnie, mężczyźnie, którego ledwie znał, mężczyźnie, który miał pieniądze, by zetrzeć jego długi, a w zamian zabierze jego córkę jako żonę. Tym mężczyzną był Jake Colton. To imię, szeptane w miasteczku, niosło ze sobą pewną wagę. Jake Colton był kowbojem, farmerem posiadającym rozległe i tajemnicze ziemie, znanym ze swojej siły, swego milczenia i reputacji człowieka sprawiedliwego, ale bezwzględnego. Posiadał rancho oddalone o dni drogi od Blackwood Creek, miejsce zwane Samotną Gwiazdą, odizolowane i niemal legendarne. Nikt nie wiedział wiele o Jake'u Coltonie, poza tym, że był człowiekiem małomównym, z oczami, które zdawały się widzieć zbyt wiele, i sercem, które zdawało się być zapieczętowane. Przybył do miasteczka tygodnie wcześniej, z zamiarem kupna bydła i zaopatrzenia, i jakoś historia o długach Thomasa i niezwykłym pięknie Elary dotarła do jego uszu. Elary niewyraźnie pamiętała, że widziała go raz czy dwa razy w miasteczku. Wysoki mężczyzna, o szerokich ramionach, w kowbojskim kapeluszu, który częściowo skrywał jego twarz, ale nie na tyle, by zamaskować intensywność jego spojrzenia. Jego włosy były ciemne jak noc, a kilkudniowy zarost jedynie dodawał jego aurze tajemniczości i szorstkości. Poruszał się z gracją drapieżcy, każdy krok wyrachowany i precyzyjny. Nigdy nie wyobrażała sobie, że los połączy ją z nim w taki sposób. W wyznaczonym dniu Jake Colton pojawił się przy chacie. Słońce stało w zenicie, a upał był duszny, ale dreszcz przebiegł wzdłuż kręgosłupa Elary, kiedy ujrzała go zbliżającego się na koniu, majestatyczną sylwetkę na tle horyzontu. Siadł z konia ze zaskakującą zwinnością, jego ostrogi cicho dzwoniły. Jego oczy, głębokiego, przenikliwego błękitu, spotkały się z oczami Elary, a ona poczuła wstrząs, prąd elektryczny, który pozbawił ją tchu. Nie było w nich szyderstwa, ani pożądania, tylko intensywność, której nie potrafiła rozszyfrować. Thomas, blady i drżący, wyszedł, by go przywitać. Słowa były nieliczne, zamienione szeptem. Elara obserwowała z daleka, jej serce biło jak bęben w piersi. Widziała, jak ojciec wyciąga dokument, a Jake Colton wręcza ciężką sakiewkę. Dźwięk brzęku monet uderzających o siebie był dźwiękiem jej wolności kupowanej i sprzedawanej. Był to dźwięk jej przyszłości decydowanej przez innych. Jake Colton odwrócił się do Elary, a ona instynktownie cofnęła się o krok.
Nie powiedział ani słowa, tylko wyciągnął do niej dłoń, niemy gest zapraszający ją, by za nim podążyła. Elare spojrzała na ojca, szukając jakiegoś rodzaju ratunku. Ale Thomas jedynie odwrócił wzrok, wstyd i ból widoczne na jego postarzałej twarzy. Ze złamanym sercem i zranioną duszą, Elare chwyciła swój mały tłumoczek z dobytkiem, te kilka przedmiotów reprezentujących jej przeszłe życie, i podeszła do Jake'a Coltona. Jego dłoń była szorstka, spracowana, ale zaskakująco delikatna, gdy ujął jej dłoń. Pomógł jej wsiąść na konia, na dodatkowe siodło, które przygotował, a następnie sam dosiadł swojego rumaka. Bez ostatniego słowa, bez spojrzenia za siebie, odjechali. Elare czuła ciężkie spojrzenie ojca na swoich plecach, ale nie odważyła się obejrzeć. Jej oczy były utkwione w horyzoncie, który rozciągał się nieskończenie przed nią, równie rozległy i niepewny jak jej własna przyszłość. Podróż była długa i cicha. Dnie zmieniały się w tygodnie. Słońce karało, pył się unosił, a noce były chłodne, pełne gwiazd i odległego wycia kojotów. Elare i Jake niemal nie zamieniali słów. Był zagadką, człowiekiem o niewielu wyrazach, ale precyzyjny w działaniach. Zapewniał, że miała jedzenie, wodę i bezpieczne miejsce na nocny odpoczynek, zawsze zachowując pełen szacunku dystans. Elare zaś pogrążona była we własnym bólu i zamęcie. Była towarem, kupioną żoną, a ta myśl nawiedzała ją. Obserwowała Jake'a z daleka. Był człowiekiem małomównym, ale jego oczy, ach, jego oczy opowiadały historię. Był w nich smutek, samotność odzwierciedlająca jej własną i czasami, tylko czasami, błysk czegoś więcej, czegoś, czego nie potrafiła zidentyfikować. Był mistrzem w swoim fachu, urodzonym kowbojem, który czytał teren, pogodę i zwierzęta jak otwartą księgę. Nauczył ją pewniej jeździć konno, wiązać konia, rozpoznawać tropy. Nie słowami, ale gestami, cichym przykładem. Pewnej nocy, kiedy obozowali pod gwiaździstym niebem, z ogniskiem delikatnie trzaskającym między nimi, Elare nie wytrzymała już ciszy. Dlaczego mnie pan kupił, panie Colton? Zapytała, jej głos ledwie szeptem. Pan mnie nie zna. Pan nic o mnie nie wie. Spojrzał w ogień, a blask płomieni zatańczył w jego oczach. Twój ojciec był zdesperowany, odpowiedział. Jego głos niski i chropawy, jak dźwięk kamieni toczących się w suchym rzeciśle.
Potrzebował pomocy. Ja miałem środki. Ale dlaczego ja? Nalegała ze ściśniętym sercem. Dlaczego nie po prostu mu pan pomógł? Dlaczego zabrać mnie jako żonę? Jake westchnął, ciężki dźwięk zdający się dźwigać ciężar wielu lat. Potrzebowałem żony, Elaro. To rancho jest duże, jest samotne, a ja, ja już jestem zmęczony samotnością. Spojrzał na nią, a w tych błękitnych oczach ujrzała nieoczekiwaną wrażliwość. Słyszałem o tobie, twoją reputację, twoją dobroć, twoją siłę, nawet wśród przeciwności. Nie chciałem żony, która byłaby jedynie wygodą. Chciałem kogoś, kto mógłby być partnerem. Kogoś, kto mógłby dzielić to życie. Słowa Jake'a zaskoczyły ją. Spodziewała się czegoś chłodniejszego, bardziej transakcyjnego. Zamiast tego była w jego wyznaniu brutalna szczerość, poszukiwanie towarzystwa, które ona głęboko rozumiała. Ona też była zmęczona samotnością. Ta chwila, pod migocącymi gwiazdami zachodu, była pierwszym spoiwem, które się między nimi utworzyło, małą rysą w murze nieufności i strachu, który Elare zbudowała wokół siebie. Wreszcie, po tygodniach podróży, dotarli do rancza Samotna Gwiazda. To nie było zwykłe rancho, to było imperium. Tysiące akrów rozciągały się tak daleko, jak sięgał wzrok, otoczone majestatycznymi górami i wijącą się rzeką. Główny dom był duży i solidnie zbudowany, z potężnych bali, z przestronną werandą oferującą oszałamiający widok na dolinę. Były stodoły, zagrody, studnia i sad. Było to miejsce dzikiego piękna i ciężkiej pracy, świadectwo poświęcenia i siły Jake'a Coltona. Elare poczuła mieszaninę podziwu i obawy. To miał być jej dom teraz. Ten człowiek, jej mąż. Rzeczywistość uderzyła w nią z całą mocą. Dni na ranczu Samotna Gwiazda wypełnione były pracą. Elare nie była kobietą z farmy, ale była inteligentna i chętna do nauki. Zajmowała się domem, gotowała, uczyła się ogrodnictwa na znacznie większą skalę niż jej mały ogródek w Blackwood Creek. Jake zaś był mistrzem w swoim rzemiośle. Spędzał dni w siodle, zarządzając bydłem, naprawiając płoty, zajmując się niewieloma robotnikami, którzy dla niego pracowali. Nadal nie byli parą w tradycyjnym sensie. Spali w oddzielnych sypialniach, a ich interakcje były formalne i pełne szacunku. Ale powoli ustaliła się rutyna, a wraz z nią dziwna zażyłość. Elare obserwowała Jake'a, jego pewne i zdecydowane ruchy, jego zawsze czujne oczy.
Zrozumiała, że był człowiekiem uczciwości. Dotrzymywał słowa, dbał o swoją ziemię i swoich ludzi. I dbał o nią. Małe gesty, prawie niezauważalne, zaczęły przełamywać lód. Zostawiał dzikie kwiaty na jej stole rano, nie mówiąc ani słowa. Przywoził nową książkę z miasta podczas swych rzadkich wypraw. Zapewniał, że miała wszystko, czego potrzebowała, bez konieczności proszenia. Elara z kolei zaczęła zostawiać kawę gotową dla niego przed świtem, naprawiać jego podarte ubrania swymi delikatnymi dłońmi, dodawać kobiece akcenty do domu, przekształcając go z funkcjonalnego mieszkania w dom. Pewnego popołudnia Elara zmagała się z naprawą płotu ogrodowego. Jej niedoświadczone dłonie nie radziły sobie z narzędziami. Jake ją znalazł i zamiast ją skrytykować, uklęknął obok niej i z cierpliwością pokazał jej, jak prawidłowo przybijać deski. Ich palce się musnęły i dreszcz przebiegł przez Elarę. On nie odsunął się, ani ona. W tej chwili, pod gorącym słońcem, zaczęło kiełkować między nimi ziarno czegoś nowego i głębokiego. Z czasem Elara zaczęła widzieć człowieka za samotnym kowbojem. Odkryła, że Jake był zapalonym czytelnikiem, że posiadał małą biblioteczkę książek historycznych i poezji, że czytał przy świetle lampy w zimne noce. Odkryła, że był utalentowanym muzykiem, że okazjonalnie grał smutną i piękną melodię na swojej gitarze, kiedy myślał, że nikt nie słucha. Odkryła, że miał czułe serce, ukryte pod warstwami milczenia i surowości. Pewnej nocy gwałtowna burza uderzyła w ranczo. Wiatr wył, deszcz siekł w okna, a grzmoty wstrząsały domem. Elara była sama w swoim pokoju, przestraszona, kiedy Jake zapukał do jej drzwi. Nie powiedział nic, tylko wyciągnął do niej dłoń. Zawahała się na moment, a potem ujęła jego dłoń, czując ciepło i siłę. Zaprowadził ją do salonu, gdzie rozpalił ogień w kominku. Siedzieli w ciszy, obserwując tańczące płomienie, dźwięk burzy cichnąc w ich umysłach. Jake po raz pierwszy zaczął mówić o swojej przeszłości, o stracie rodziców, o walce o zbudowanie rancza od zera, o samotności, która towarzyszyła mu od tamtej pory. Elara słuchała i po raz pierwszy poczuła głęboką więź z nim. Zobaczyła swój własny ból i swoją samotność odzwierciedloną w jego historii. Kiedy skończył, wyciągnęła dłoń i delikatnie dotknęła jego dłoni. Rozumiem, powiedziała, ze ściśniętym gardłem.
Ja też wiem, co to znaczy stracić wszystko i czuć się samotnym na tym świecie. Tej nocy bariera między nimi rozpadła się nieco bardziej. Nie stali się kochankami, ale stali się powiernikami, samotnymi duszami, które znalazły bezpieczną przystań w swojej obecności. Od tego dnia ich rozmowy stały się częstsze, głębsze. Dzielili się marzeniami, lękami i nadziejami. Elare zauważyła, że więcej się śmieje, czuje się lżejsza. Jake z kolei zaczął się uśmiechać, rzadkim, autentycznym uśmiechem, który rozjaśniał całą jego twarz i ogrzewał serce Elary. Wciąż jednak był słoń w pokoju. Fakt, że została kupiona. Wspomnienie transakcji unosiło się między nimi jak mgła, powstrzymując ich przed prawdziwym oddaniem się sobie. Elare wiedziała, że potrzebuje czegoś więcej niż życzliwości i szacunku Jake'a. Potrzebowała miłości, wyboru, nie obowiązku. Pewnego dnia spokój rancha został zburzony. Grupa złodziei bydła, dowodzona przez okrutnego człowieka o imieniu Silas Vance, zaatakowała rancho. Silas znany był ze swojej brutalności i z tego, że nie zostawiał świadków. Jake i jego robotnicy walczyli dzielnie, ale złodziei było więcej. Elare, w środku chaosu, okazała odwagę, która zaskoczyła wszystkich, włącznie z nią samą. Pomagała bronić domu, opiekowała się rannymi, a nawet udało jej się odstraszyć kilku napastników za pomocą strzelby, której ledwie umiała używać. Podczas ataku Jake walczył z Silasem Vancem. Elare obserwowała, z sercem w gardle, gdy Silasowi udało się powalić Jake'a i wycelować w niego nóż. Nie myśląc, Elare chwyciła łopatę i uderzyła Silasa od tyłu, rozbrajając go. Jake wykorzystał okazję, by obezwładnić bandytę. Walka się skończyła, złodzieje zostali przepędzeni lub pojmani, ale napięcie pozostało. Jake, ranny, ale żywy, spojrzał na Elarę z głęboką wdzięcznością w oczach. Uratowałaś mnie, powiedział, jego głos ochrypły. Nie musiałaś tego robić. Mogłaś uciec. Elare spojrzała na niego i w tej chwili wszystkie jej wątpliwości zniknęły. To jest mój dom, Jake, powiedziała, jej głos stanowczy. A ty, ty jesteś moim mężem. Nie uciekłabym. Tej nocy, z ranczem znów bezpiecznym i rannymi pod opieką, Jake poszedł do pokoju Elary. Usiadł na łóżku obok niej i tym razem nie było między nimi dystansu. Wiem, że sposób, w jaki tu trafiłaś, nie był idealny, Elaro, zaczął, jego głos łagodny.
Wiem, że czułaś się sprzedana i żałuję tego, ale przysięgam ci, nigdy nie widziałem cię jako towaru. Widziałem cię jako kobietę wartościową, kobietę, którą miałem nadzieję, że pewnego dnia będę mógł pokochać. Wziął jej dłonie, a jego błękitne oczy były pełne emocji. Wiem, że to dużo prosić, po wszystkim, co się wydarzyło. Ale kocham cię, Elaro. Kocham cię za twoją siłę, za twoją dobroć, za twoją odwagę. Kocham cię za to, że przyniosłaś światło na to rancho i do mojego życia. Chcę, żebyś tu została, nie dlatego, że zostałaś kupiona, ale dlatego, że mnie wybierasz. Bo mnie kochasz. Słowa Jake'a spadły na Elarę jak błogosławiony deszcz po długiej suszy. Poczuła łzy spływające po jej twarzy, nie ze smutku, ale z ulgi i radości. Zawsze czekała na taką miłość, prawdziwą miłość, miłość, która widziałaby ją taką, jaką była, nie za jej cenę. Nie potrzebowała czasu do namysłu. Jej serce już znało odpowiedź. Ja też cię kocham, Jake'u Colton, szepnęła, a w jej oczach on ujrzał prawdę. Kocham cię bardziej, niż kiedykolwiek sądziłam, że mogę kogoś kochać. Przyciągnął ją do mocnego uścisku, a w tym uścisku zniknęły wszystkie bóle przeszłości, wszystkie niepewności przyszłości. Był to uścisk obietnicy, odkupienia, miłości. Pocałowali się po raz pierwszy, pocałunek czuły i namiętny, który przypieczętował ich los. W latach, które nadeszły, ranczo Samotna Gwiazda rozkwitło pod związkiem Jake'a i Elary. Zbudowali wspólne życie, oparte na szacunku, zaufaniu i głębokiej miłości, która tylko z czasem się umacniała. Elare stała się panią rancza, żywotną siłą, która wniosła ład i piękno w to miejsce. Jake zaś odnalazł szczęście, którego tak bardzo poszukiwał, jego samotne serce wreszcie wypełnione przez kobietę, która została jej kupiona dla miłości. Mieli dzieci, które dorastały na rozległych ziemiach rancza, ucząc się surowości i piękna zachodu. Elare nigdy nie zapomniała swoich korzeni, ani bólu bycia sprzedaną, ale przekształciła ten ból w siłę, używając swojego doświadczenia, by zapewnić, że wszyscy na ranczu byli traktowani z godnością i szacunkiem. Wybaczyła ojcu, Tomasowi, który po latach żalu odnalazł pewien rodzaj spokoju i mógł ujrzeć szczęście córki przed odejściem. Historia Jake'a i Elary stała się legendą szeptaną przy ogniskach zachodu, dowodem na to, że miłość może zakwitnąć w najbardziej nieoczekiwanych miejscach, że odkupienie jest możliwe nawet w najciemniejszych okolicznościach i że samotne serce może znaleźć swoją drugą połówkę, nawet gdy los zdaje się sprzysięgać przeciwko niemu.
Udowodnili, że czasami wolność nie polega na ucieczce, ale na wyborze pozostania, na wyborze kochania i na budowaniu wspólnej przyszłości, cegiełka po cegiełce, serce przy sercu, pod rozległym i gwiaździstym niebem Starego Zachodu. Ranczo Samotna Gwiazda nie było już miejscem samotności, lecz latarnią nadziei i miłości, świadectwem siły dwóch serc, które wbrew wszelkim przeciwnościom odnalazły w sobie nawzajem swój wieczny dom. Rozległy krajobraz, który niegdyś wydawał się zimny i opustoszały, teraz był sceną dla ich historii miłosnej, gdzie każdy świt niósł obietnicę nowego dnia, a każdy zachód słońca malował niebo żywymi kolorami namiętności, która rzuciła wyzwanie losowi. Jeśli wzruszyła cię ta historia miłości i odkupienia, która rozkwitła na dzikich ziemiach Starego Zachodu, nie zapomnij zostawić swojego lajka, zasubskrybować kanał i aktywować dzwoneczek, aby nie przegapić więcej przygód samotnych kowbojów i farmerów, którzy znajdują miłość tam, gdzie najmniej się jej spodziewają.